Wyciągamy pojazd, L G, nikt do mnie nie pisze S M S-ów, wyjebane na mnie mają, szkoda. Dobra, zobaczymy sobie na Garnuch Gym, dawno by to nie było. pięćdziesiąt koła, no, zajebiście, zajebiście. Lecimy to wpłacić. Nie ma co robić, nie ma co robić tutaj na serwie. Dobra, idziemy zobaczyć tego laptopa. Jest, weź zlecenie, yeah! Dobra, poczekamy na to zlecenie. Jadę po M cztery, też jadę po zlecenie. A. Jadę, jadę po termin, w sumie nie, bez M cztery, bo pewnie nam wyjebiemy się. Juuu. Termit, M cztery, spadochron mogę mieć, bo on jest legalny. Nawet jak psy mnie pierdolą, to mogę ten spadochron mieć przy sobie. Jap. Kodeinę mam, siuwaks, zepsute części, nieoznakowana gotówka, oznakowana gotówka, paliwko, termicik, burgerek. Aha, trzeba kupić lasagne. Idziemy po lasagne, wtedy szybciej się otwiera rzeczy. Idziemy po lasagne. Co jest? Co jest? Co ci kręca? To jak ja będę mógł robić napadek, a lasagne nie opierdolę? Ho, lipcia widzowie. No dalej tego S M S-a nie ma. I chyba nie dostaniemy tego S M S-a, bo już świta. Kurwa mać. No już, już, już jest dzień. Po robocie. Dobra, może jeszcze mieszkanie zdążymy zrobić. Jak nie, to trzeba co innego wykombinować. No, to to nie jest godzina do grania. Oj, co? A wszystko okej?
Ja pierdolę.
Przepraszam, nie widziałem pana, nie widziałem. No, jebani kolarze, kurwa, byście się wzięli do normalnej roboty, kurwa, byście samochodem jeździli. Rowerem to, kurwa, po chodniku byś jeździł. Pierdolony kolarzu zajebany, kurwa, w getrach. <laughs> Nienawidzę tych kolarzy, kurwa. Kupią sobie jakieś kaski, kurwa, pieluchy, jeżdżą i chuja z tego jest. Blokuje tylko drogę. Wiesz dlaczego, wiesz dlaczego twój kurier na przykład nie jest na czas? Na przykład twoja matka zamówiła sobie leki, nie? Jedzie kurier, kurwa. Załóżmy, wąską drogą i przed nim wyrasta jebany kolarz. Pierdolony kolarz. On ma wszystko w piździe. On jedzie metr od, od krawężnika z prawej, z lewej, kurwa, od środka drogi. On ma wyjebane, on jest sportowcem, kurwa. On będzie na Tour de Pologne jeździł, jebany, nie? Ma, kurwa, z Unibike'a rower i zadupca z Decathlonu. I dlatego twoja matka nie ma na czas lekarstw, bo kurier jedzie za tą kurwą jebaną, rowerzystą. Kumasz? Właśnie tak. Przez to są korki? Stary, wyobraź sobie to, że w Katowicach kolarz blokuje ci drogę i kurwa w Warszawie robi się korek. Serio, to tak kurwa działa. To jest jak efekt motyla, tylko to jest efekt kolarza. Trenażer do domu, pedałować kurwa w domu, nie wkurwiać mnie na tej drogach. Nie, on będzie jeździł.
Pięć złotych.
Pierdolony. Peter Sagan mu się odpalił. No, zlecenia też nie dostaniemy pewnie. Za niedługo pokażę informację zleceń. Dzięki, dzięki, nie budź podejrzeń, jasne, nie będę nic robił, nie będę w ogóle podejrzany. Palę sobie Twittera, potrolujemy coś, bo no nie ma co robić. Twitter, nie jesteś zalogowany. O kurwa, nie pamiętam tego. Kurwa, wypożyczalnia samolotów, jaka jebana abstrakcja. Dalej bez S M S-a jestem. Oddam wózek dla dziecka za czekoladę. Kurwa, taki wózek musi być sporo warty. Pewnie, że biorę. Skoczę ze spadochronu sobie, tyle. Tyle, tyle dzisiaj na streamie będzie. Będzie spadochronik zaraz, widzowie. Wiatr jest z północnej części. Lecymy. Trzy, cztery. Geronimo! Woo!
Yeah! Siś! O, S M S-a dostałem. Może od tego, od Vlada. Yeah! Uwaga, kurwa, ląduję! E, nikt tego nie widział. Auć! O, kurwa, dobrze, nikt tego nie widział. Auć. Jest, jest, jest! Cyk. Ustaw G P S. Mam wszystko, mam. Lecimy, lecimy, lecimy. Mamy to. Napad na ciężarówkę. Trzymajcie kciuki, widzowie! Jedziemy. Trzy mile stąd. Kurwa mać, daleko fes. Daleko fes durś. Jedziemy po furgon. Jedziemy po furgon. Napad na furgonetkę. Ciekawe, czy stary dobry lis wie jeszcze, jak to robić. Kurwa, źle zjechałem. Kurwa, co jest? Wyjechała tam, gdzie trzeba, ja pierdolę. Ha. Gdzie ona jest? Gdzie ty, kurwo, jedziesz? Ale zjebałem, widzowie. Jest, jest przede mną. Jest, jest, jest. Aba Gr- Grunwald, zatrzymuj się! Zatrzymuj się! Koniec żartów, koniec żartów, Pumpkin. Stop, stop this shit, stop this shit, you know? Pogadamy sobie. Wyłaź! Kur... O kurwa, mam cztery! Ty kurwo! Nie wstawaj, nie wstawaj! Pierdolony z M cztery do mnie wyskoczył! Pierdolony gangster! Nie wiesz, z kim pogrywasz? Kasztanie? Co to mamy? Nic. Teraz tak, detonacja. Muszę odjechać. Nawet mi nie mrugnij! Nawet mi nie mrugnij! Co tu było? Cyk, wysadź tył. No i co mam zrobić? Podłóż bombę. Okej. Okay. Uh-huh. To powinno podziałać. Yeah! <laughs> Okej. Szybko, szybciej, szybciutko. Zaraz to będzie, będzie psiarnia. Dobrze. Co to mamy? Cztery tysiące? Kurwa, to się w chuj nie opłaca. Ale bez sens. Cztery koła brudnej kasy. To nieźle tam poprawili te zarobki z tego. Gówno jak, jak, jak sto. Czy się upewnię, ale... To się w ogóle się nie opłaca tego robić. Nie, nie czujecie się oszukani, widzowie, trochę? O, mamy siedem gieta chmielu. W ogóle się nie opłaca tego robić. cztery K to w Berlinie leży na ulicy, a nie, żebym ja furgonetki napierdalał. Trochę się posm- posmutniałem. Knuckle duster i nóż. Teraz do Burger Shota, na żarcie. Wow, sorry. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
E, poprosiłbym taki dopakowany zestawik.
Dobry, dobry.
Szczególnie interesują mnie wege burgerki.
No to Agoni.
Ze dwa wege burger...
Albo The Shaker.
Shaker, y, trzy shake'i truskawkowe i dwa razy veggie burger.
To może polecimy po prostu w zestaw The Shaker. Dwa veggie, osiem shake'ów.
A on... Okej, okej, niech będzie, okej, niech będzie.
Do, dobra, dobra, nabijam.
Ja jestem z Garnuch G, więc mam tu zniżkę. Jestem Franklin. Kojarzy pan mnie? Jop.
A, do, do, moment, ale to z zarządu, tak?
Z zarządu, oczywiście, że z zarządu. Jakby nie inaczej.
Dobra, dobrze. Proszę bardzo, dwa veggie, osiem shake'ów. O kurwa, nie, nie Heartstoppery, sorry, nie to zamówienie wziąłem.
Aha. Tu mu wpierdolę na tacę.
Proszę bardzo.
To.
Smacznego.
Dziękuję bardzo. A rzucił pan mi jeszcze jednego veggie burgerka?
Proszę bardzo.
Jeszcze jednego, to sobie zapakuję na wynos. No i klasa, mordziu, klasa, mordziu.
No, kawa burgerek.
Dzięki wielkie i zdrówka dla ciebie.
Spoko.
Dobra, mam full wszystkiego. Teraz lecę furę se zatankować. Potem się przebrać. Tankuję furę, naprawimy se ją. Potem odbierzemy sobie trójkołowca i tą jogę naszą. Zatankuj pojazd. Jop. Brava Do Yoga Classic. To na pewno trzeba przetuningować. Ale lata. Ale to lata. No czy wyjdzie, czy wyjdzie nam trzysta sześćdziesiąt kurwa na moście? Sprawdzimy, czy rozdupcymy furę. Kurwa! I prawie się udało. Jakbyśmy go ominęli. Siemano! A, dycha do Motorsport do dziesięciu minut będę. Do dziesięciu minut? Straciliście właśnie klienta. Jadę do Legendary. O kurde, psiarnia, ale w farcie nas nie capnęli. Kurwa, za, za mną jadą, za mną jadą. Trzeba ich zgubić, ale Filipek wie, jak ich gubić. Trzeba robić tak zwanego zawsze rogala. Tu, tu i tu. I czekamy. <laughs> Przemaluję sego, przemaluję sego. Tutaj jest? No to chyba nigdy nie byłem jeszcze, widzowie. Mocz. <laughs> Halo? Co jest? Pozamykane? trzysta sześćdziesiąt tutaj? Easy. O kurwa! Czemu taki szybki wóz mają? O chuj chodzi? Ej, czemu taki szybki jest, kurwa? Ale fart. Ale czemu taki szybki? Dobra, ja oddycham motorsport i tam się po prostu będę chował. Jest blisko. Nie mogę mnie tu spotkać. Cichutko, cichutko, widzowie. Nikt się nie odzywa. Nisko głowy trzymajcie. Siedźcie na tylnych siedzeniach. Siedźcie... Kurwa. Wszędzie koguty słyszę. Dobra, tu już nam nic się nie stanie. Tylko najgorsze, że jak oni przyjadą na... Na dychę, kurwa, żeby naprawić furę. Dzień dobry! Witam serdecznie, jest jakiś mechanik na miejscu?
Jestem, jestem tutaj, witam.
Świetnie, bo czekam od samego rańca. Szybki przegląd bym prosił pana. A czy szybki, szybki, dokładny, dokładny.
Dobra.
I co najważniejsze, chciałbym przemalować furkę, bratku.
Nie ma sprawy, już się tym zajmiemy.
Jakieś nalepki, wiesz co, po prostu, żeby wyglądała całkowicie inaczej. Nie wiem, jakieś po poboczne, jakieś kurwa pasy, jakieś pomarańcze, jakieś chuje muje, wiesz o co chodzi. Ma być dużo stylu, ma być dużo stylu.
Okej, okej.
O kurwa. Jakiś pocisk, no ale no coś innego, no. Aha, aha.
Mm.
Wszystko są jakieś napisy.
Okej.
Stary, ta, ten pocisk był dojebany, wiesz, kurwa, jak rakieta, nie?
A to, a to, to czarne, co pokazałeś wcześniej, czarne, no. I na przykład reszta samochodu była biała. Wiesz, nalepka wchodzi, a reszta tutaj po boku, wszystkie rzeczy są białe. Aha, aha. Tył, wszystko, oho, oho.
No kurwa.
Kamil Andrzej Daniłowicz
No.
Chyba to
przekazuje
Tak o, o to chodzi, żebyś się,
siedzi, nie?
sto piłek do Akademii F C Ulani.
bo wiesz o co chodzi, tak trochę narobiłem rabanu tym samochodem i chcę, żebyś się w ogóle nie rzucał w oczy, a jakbyś go tak zrobił, to kurwa jest całkowicie inny.
Siema Garnuchu.
I białe felgi do tego i siedzi, tak?
One są już białe, no.
Są, są już byku.
I kurwa, zostaw taki, zostaw taki. A i spoiler jeszcze byś mi zmienił, przepraszam, że tak ci tak tutaj za nos wodzę.
No nie ma problemu, nie ma problemu.
I tylko taki dopierdolony, chamski, takie normalnie deska do prasowania, sobie kurwa.
Takie coś może być?
Yy... O, o, o!
O, o kurwa, o kurwa, co było?
O, takie coś, takie coś, chuj niech zostanie.
Takie coś? Czekaj, zobaczę, czy są inne kolory jakieś.
Tak jest. Takie coś, pewnie, ładuj z bomby.
Ja pierdolę, jak, jakie skrzydło.
No dobra, to idę to montować.
Dzięki. No i klasa, panioczku, klasa. Wszystko już mnie policzył, tak? Wszystko jest już...
Tak jest.
To sprawdzę, no.
Wyszło tam trzy dwieście chyba wszystko.
Okej, okej, elegancko, elegancko, zeszło skąd. Dobra, dziękuję ci bardzo i do zobaczyska, zdrówka.
Nie ma sprawy. Na razie, trzymajcie się.
Na razie. Kurwa, ja odlecę zaraz tym samolotem. <laughs> Nie no, przesada trochę. Kurwa, dopiero go naprawiałem. Nie tylko nie to. Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało tak naprawdę. Ja pierdolę, przecież lekko tylko ważnąłem i patrzcie, jest dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć. Siemaneczko, wariatko, jak tam mija dzionek?
W porządku.
W porządku, u mnie tak samo klawo leci. <laughs> Gorąco.
To elegancko.
Drugi września trochę mniej, mniej gówniarzy, nie? Biega po osiedlu tutaj.
Tak.
W końcu gówniaki w szkole, nie, nie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Lecę w swoją stronę, trzymaj się maleńka.
Trzymaj się.
Buja, uważaj świeżak. Kurwa, raz z brodą, raz bez brody. Idę br- brodę dokleić. Szczejka się muszę napić.
Siemano, Franklin.
Ej, siemano, siemanko, jak tam?
Furkę wyciągasz? Spoko luz, spoko luz.
Ej, ta, mutur, mutur wyciągam, już, już biorę i...
Masz ten motocykl?
Ta.
O kurwa!
Trzymaj się, wariacie, elo.
O kurwa!
Dobry jest też klimacik na tym motocyklu, że y, y, tu są takie animacje, wiadomo, nie są one perfekcyjne, ale jest animacja, e, wiecie, ruchu powietrza i ruchu ubrań. Widzicie? Dodaję to jedno, no jest taki klimacik pędu, nie? Zachowany. Do tego motoru by się przydał jakiś dobry skuś, ale nie ma skusiu na moim yy, gabaryty. O, mordziu, niezły skuś. O, mechanik, witam, witam.
Cześć, cześć. Nie, nie, ja od klimatyzacji, od ciągów takie tam.
A, klimatyzacja, no to chyba... Ja nie wiem, to chyba biznes chyba już wam się powoli kończy, w sensie sezon, nie? Bo to wrzesień, zimno.
Ta, no ale takie podstawowe serwisy, wiesz.
Znaczy, ja tam się nie znam, ja tam się kurwa nie znam, nie? Kurwa! Stankin, to ty? Stankin! A, myślałem. Lecę na siłkę. Lecimy na trening. Halo, witam, w czym pomóc?
Siema Franklin, kurwa, nie poznajesz, co?
A, nie bardzo, siema.
Młody. <laughs> Przeszedłem operację plastyczną.
A, operacja plastyczna. Jasne, kumam. Co potrzebujesz?
E, no nic, kurwa, bujam się.
Nie wiesz, kiedy start będzie?
O, nie mam pojęcia, nie widziałem go z dobre kilka tygodni. <clears throat> Nie wiem, co u niego.
Mam, mamy projekt, który kurwa niebawem ruszy.
Ech. Jaki projekt?
E, wiesz co, tworzymy kurwa plac na Destruction Derby, wiesz?
Plac na Destruction Derby? Nice! Czyli te jeżdżę samo, jeżdżenie samochodem i się rozpierdalanie?
No. Tak, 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 tak. Mamy, mam, mamy już projekt zrobiony, w sumie dzisiaj będzie kończony.
Uhu, nieźle.
E, będzie duży plac, będą trybuny, wiesz, budynek, kurwa i tak dalej, i tak dalej. Tylko musi prezydent miasta to jeszcze zaakceptować, nie?
Aha, aha, kumam, kumam. No nieźle, nieźle. Czyli się rozwijacie. Eś. Ty słuchaj, ty jesteś zatrudniony na siłowni?
No.
Eś.
Słucham?
Ty jesteś zatrudniony u nas? Eś.
Nie, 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 nie zatrudniałem się.
Okej, okej. A Trevora widziałeś? Albo tą e, zatrudnioną dziewczynę u nas? Milena, Elena, Helena, kurwa, jak ona miała?
Yy, tą, to, ta, tą dziewczynę widziałem wczoraj, a Trevora nie widziałem też już kilka dni.
Natalia. Eś, okej, kumam.
Siema.
Siema, coś potrzeba?
Przyszedłem troszkę, kurwa, pobiegać, wiesz?
O, jaha, kumam, pewnie, że trzeba się rozgrzać, pobiegać z rańca.
Ty, a jest coś, kurwa, gdzie mogę karnet kupić?
Ta. U mnie możesz kupić karę, tylko pytanie na ile dni.
To... Kurwa, ile, na ile można?
Jeden dzień, dwa i pół bomby kosztuje.
Kurwa, ty. Drogo się cenicie. Dobra, ty, a możesz mi fakturę wystawić?
Nie da rady, tylko gotowa wychodzi u nas.
Ja pierdolę, dobra, a to twój samochód?
Nie. A czy który samochód?
Dobra. Kurwa, nie wiem, żebym rowerem nie zapierdalał, bo dzisiaj rower wziąłem.
Znaczy, no nie wiem, u mnie na siłowni nie ma złodziejstwa i innych rzeczy, kurwa.
No, ale kumam, kumam, no.
Kurwa. No dobra, już się ściemniło, lecimy na tą robótkę. Dobra, jadę po furę specjalną napady. Dziękuję ci serdecznie, wareciku.
Przepraszam, szefie, czy to traktor był?
Trójkołowiec, warecie, trójkołowiec, wareciku.
Ja pierdolę, ale dojebany.
Nieźle, wiem, dzięki. <laughs>
Dałoby się tego? Karnąć, dałoby się karnąć za opłatą jakąś?
Karnąć? Jasne, jasne, poczekaj, zaraz dam ci kluczyki, dam nieznajomemu się przejechać moim motocyklem, jasne, oczywiście.
Tak? Jasne.
A wezmę sobie termicik jeden, bo może będzie tak, że rzeczywiście ten chłop będzie nam dać zlecenie z tym wysadzaniem. To sobie zostawiam, przebieram się na akcję. Zapaśnik El Royo.
O, kierowniku, przepraszam, przepraszam.
Co jest? Przecież żartowałem z tym, nie znam cię, jak ci mogę motor dać, kurwa?
Z tym ty... A, no, dlatego chciałem dać zapomogę, żeby się tylko przejechać.
Zapomogę, stary, popatrz na siebie, wyglądasz jak obszczymur. Nie mam czasu gadać z takimi biedokami, mam biznesy.
Jasne, pewnie. To miłego, szefie, powodzenia.
Miłego, szefie. Jak będę miał więcej czasu, to dam ci się przejechać. Lecimy zrobić chatkę, lecimy zrobić chatę. Ale to lata. No zajechał, zajechał, kurwa. Ja pierdolę, to się buja. Siema, Willy, masz jakieś zlecenie? Okej, dzięki wielkie. Nie będę budził żadnych podejrzeń. A, Okej, idziemy po jeszcze to zlecenie. Kilka zleceń weźmiemy. Bierzemy robotę na zleconko. Uwaga, uwaga. No podejdziemy sobie do dyszki, żeby na fulla go mieć. I tak czekamy na zlecenia. Czekamy na es em esy. Tu mam telefon. Spamujcie, jak będzie es em es. Lecymy. Mamy dwa zlecenia, plus ten...
Fajnie byłoby zrobić to zlecenie z kradzieżą samochodu, tylko no nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Siema, wymieniłbyś mi tranzystor poprzeczny, pod siedzeniem mi się coś uszkodziło.
Siemano.
Nie mogę wejść, wbić mi trójki i na obroty mi spadają.
Działa.
Ogarniasz, ogarniasz może gościa, który daje zlecenia na...
Poczujemy, zobaczymy.
na kradzione fury?
W sensie na kradzione fury?
Gdzie, gdzie go mogę spotkać? Gdzie go mogę spotkać? Chłopa, który daje zlecenia na furki.
Na trackery?
Eee,
Si- Wsiądź, to ci
Czy...
nie, nie, nie trackery, nie trackery, fury.
pokażę.
Wsiąść ci pokażesz, tak?
Wsiądź, to ci pokażę. A.
Ale jemu chodzi od tego, od kluczy chyba.
Nie, nie od kluczy, fury, same samochody sportowe.
Nie. Nie, od
Kurwa
No, to
fury.
jebana.
trackery to są.
To tu masz.
To nie są trackery.
No to cię tracker nazywa. U
No bo to się nazywa tracker,
Okej.
policja to tracker mówi.
bo tam masz nadajnik w środku i cię gonią psy od razu, nie?
Dobra. Dobra, okej, okej, dzięki wielkie. Fura sprawna?
Zobacz, może będzie śmigać. Ale jest zrobione.
Okej, jest git. Dobra, jedę to sprawdzić, dzięki wielkie. Dawaj tego trackera, kurwa, robimy. Tam czeka. Siemano, dostałem od jakiegoś randoma informację o tobie, że masz zajebiste zlecenia. Co jest, kurwa? Mam pojazd gotowy do odbioru. Robimy to? Robimy to? Widzowie, jedziemy tam. S M S-a nie dostałem? Nie dostałem, dobra, jedziemy. Wytrychu nie mam, kurwa! Siemano, mam jeszcze jedno pytanie. Ech, macie do pierdolenia jakiś wytrych?
Smiley, masz jeszcze coś w zanadrzu?
Ja też już nie mam, ja prywatnie sprzedałem.
O, fuck. A gdzie, a gdzie mogę dostać taki wytrych?
No musisz jakiegoś mechanika złapać, no.
Dobra. Kurwa, i dostałem S M S-ów. Alex, domy do zrobienia mam. Przepraszam pana, przepraszam, ma, macie może do sprzedania wytrych? Siema.
Cześć.
Siema, masz może do sprzedania wytrych?
Nie, sorry, nie mam nic.
Okej, jasne. Kurwa, bo komuś dałem ten wytrych i ta osoba mi nie oddała, do chuja pana, no. Miałem wytrych, komuś dałem i spierdoliłem wszystko, no. Nie oddała mi ta osoba. W pizdę. A wiem, gdzie mogę jeszcze dostać wytrych. Przepraszam panowie i panie.
Dobry.
Możemy na chwilę pogadać?
Znaczy ja nie jestem mechanikiem tu, ale tutaj na mechanika.
A, mechanikiem czy nie mechanikiem, a może masz wytrych do sprzedania?
Tysiąc pięćset czterdzieści trzy. Co to kurwa za na
No mam.
Ty,
Kurwa, bo potrzebuję wytrychu.
teraz na koło z takim
Franklinku!
Ta?
dociskiem idzie.
To nie ty spierdalałeś przed policją jakieś czterdzieści minut temu L G Klasykiem?
pięć złotych.
O nie, nie. Czy L G Classic to posiadam, ale to na pewno nie mój, bo ja się obudziłem niedawno, paniuczku.
Na pewno.
Z pewnością, panie funkcjonariuszu, na pewno.
Dzień dobry.
Cholera jaz- jasna, no styl jazdy był podobny do twojego.
A jaki, co kurwa, wy wzorujecie się na stylach jazdy, jak przed kim
Tak.
Ta, czy nie, czy nie, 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 to musiała być jakaś pomyłka, yy, więc to nie, nie.
uciekacie?
Jak będę coś wiedział, ja będę widział jakiegoś agresywnego kierowcę w L G, to na pewno to zgłoszę. Dam wam cynę.
No i super, podoba mi się to. Jakby co, jakby co nowa dostawa przyszła, cukiernicza na komendę, możesz przyjść znowu.
Ta. Czego? Ale czego dostawa?
No cukiernicza, cukiernia przyjechała z dostawą na komendę.
Nie, nie, to ja takich rzeczy nie potrzebuję. Eee, muszę załatwić swoją sprawę. Przepraszam państwa, siwy to jak tam?
No, do widzenia.
To już chyba nie chcę, kurwa, jak cukierki wpierdala z nimi.
Ej, nie wiem, że cukierek jest ziemnięty, stary? On coś pierdoli, żeby mnie zdyskredytować.
Co ci zrobić?
Dyskredytować chce mnie. Wiesz, gada o cukierkach, jak w życiu, kurwa, w cukierni nie byłem, ani jadłem żadnego makowca. On chce tylko tak gadać, żeby mnie zdyskredytować. Czyli odebrać mi szacunek. Kumasz?
Dobra, sześć tysięcy i dawaj to.
Jasne, jasne. A może być przelew?
Może być. Kurwa, przelew, to przelew to siedem tysięcy będzie.
Dobra, niech ci będzie.
siedem osiem trzy osiem pięć. No i klasa.
Poszło.
No i dobra.
Dziękuję bardzo, uratowałeś mi życie. Do widzenia!
Miłego.
Teraz jedziemy tutaj. Neon, samochód neon. Co się może nie udać w tej akcji? Dobra, zaczynamy, zaczynamy. Neon, neon, neon. Pan Neon. Pod szpitalem. To chyba nie jest neon. To chyba też nie jest neon. Okej, będę miał furgonetkę jeszcze. Kurwa, ile jest roboty dzisiaj na mieście. Co jest? Zniknął? Nie! Zniknęło mi. Anulowało się już. Chyba. Tak? Chyba tak. Okej, ale mamy wytrych. Mamy wytrych, to jest najważniejsze. Trzeba mu szybko wyjebać z pały, bo on może nas rozjebać, nie widzowie? On ma M cztery. Trzeba dobrze, umiejętnie mu zajebać. Bo jak nas rozjebie, to będzie lipa w chuj. Oj, będzie lipa. Tu damy sobie nóż pod czwórkę jak coś. Wybierzemy nóż albo pała. Jest. Uff. Dawaj, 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 dawaj. No jedziesz, kurwa. Jedzie czy nie jedzie? Stoisz, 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 nie ruszasz się, to jest kurwa napad, rozumiesz to? Teraz wyciągam pałę i cię rozpierdalam. Jednym uderzeniem, kumasz? Przygotować się? Easy. Sierściuchu! Co my tu mamy? No nieźle. Nieźle. Mhm, ale to nic z tego, co potrzebowałem. Znowu nic. Muszę furę odsunąć. Spadamy. Boom! Szybko, żeby tylko psiara nie przyjechała. Szybciej! Szybciutko. Tysiąc dolarów, ale to jest, nie, to nie, ma, nie warto tego robić. Nie, ja jeszcze nie robię tego. Bez sensu. To lepiej tą furgonetkę sobie porwać i ją wysadzić. Serio. Jadę na mieszkanie. Go tracker? Tracker? Tylko muszę pochować wszystkie rzeczy. Co ja mam przy sobie? A bo dobra, idziemy na tego trackera jeszcze raz. Mordziu, mordziu, bo tam mi zlecenie wyjebało, ty. Potrzebuję nowego. Co? Nie. Dobra. Jebać cię. Dobra, zrobimy to, zrobimy tą furę następnym razem. Ups, nie będzie dzisiaj listów. Dobra. Czas odpocząć.